Czy schodzisz tak nisko w głęboki przysiad? Najważniejsze jest, aby dobrze ci się ćwiczyło. Pięty nie mogą się podnosić i nie powinieneś być tak przekrzywiony jak krzywa wieża w Pizie. Dlaczego tak dobrze to umieć? Może wiesz, dla społeczności plemiennych to praktycznie normalna pozycja. Robią to codziennie. To bardzo korzystne, ponieważ rozciąga mięśnie, szczególnie w okolicy bioder i dolnych pleców, co znacząco poprawia samopoczucie. Jeśli to możliwe. I bardzo, bardzo ważny mięsień, który ma wiele wspólnego z bólem kolan, również jest rozciągany. To jest dobre dla Twoich stawów skokowych, kolan, bioder i dolnego odcinka pleców. Jeśli Ci się nie uda, to tylko dlatego, że nigdy nie próbowałeś i nie ćwiczyłeś. Bo jeśli tego nie robisz, to mięśnie, które powinny u Ciebie ustąpić i powięzi nie będą już rozciągane. Wtedy możesz tak stać i sięgasz tylko do tego miejsca, ale pokażę Ci, jak to zrobić. Większość musi się mocno pochylić, a przy schodzeniu pięty lekko się podnoszą. Dlatego ogranicz głębokość, którą przyjmujesz, do takiej wysokości, przy której możesz utrzymać pięty na podłodze. I trzymaj się czegoś trochę, stabilizuj się i schodź coraz niżej. Może to dojdzie do tego miejsca, wtedy zatrzymaj się tu i ćwicz tam. Dwie minuty, raz rano, raz wieczorem. A wieczorem i następnego dnia pójdziesz trochę głębiej. I wtedy po prostu będziesz szedł coraz dalej i... Najlepsze rozciąganie do głębokiego kucania to samo kucanie.